Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Witam Państwa w kolejnym odcinku Tyflo Podcastu, przy mikrofonie Mateusz Duc. Dzisiaj chciałem Państwu powiedzieć kilka słów na temat Androida P, pokazać może też trochę parę rzeczy. Zacznę od prezentacji, jak wygląda responsywność, bo to jest oczywiście system w wersji beta, jest to trzecia beta deweloperska Androida P. Urządzenie Google Pixel 2, mały Pixel. I najpierw pochodzę troszkę po pulpicie, później odpalę kilka aplikacji, żeby po prostu pokazać, jak wygląda responsywność zarówno systemu, jak i urządzenia, nad którym ten system pracuje.
Urządzenie zostało odblokowane. Tune in, Apple Music, Tune in, Sen, Aqua, Messen, Ak, S, Tun, Ap, Ła, List, Tel, H, Ap, Wyż, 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 Ap, H, G, Tel, List, Ła, Ap, Tune in, Rad, Ap, WhatsApp, lista aplikacji, Tune in Radio, Sen, Kas, Tune in Rad, Sen, Aquamail. Aquamail Pro, ekran główny, wyszukiwanie głos, Aquamail. Messenger. Szukaj, ekran główny, wyszukiwanie głos, Chrome. Pasek 42%, Chrome. Ekran główny, wyszukiwanie głos. Chrome. Aparat. Seria 5 sekund. Ekran główny. Wyszukiwanie głosowe. Chrome. Tele. Lista. Telefon. Ekran główny. Wyszukiwanie głos. Li. Ła. A. Tune. Se. Aquamail. Messenger. Sklep Play. Sklep Play. Ekran główny. Wyszukiwanie głosowe. Sklep. Ekran główny 1 z 1.
Jak Państwo mogą zauważyć, system jest bardzo responsywny, bardzo szybko to wszystko chodzi, ale też platforma, na której on pracuje, czyli telefon Google Pixel 2, jest to naprawdę wydajne urządzenie, bardzo wydajne, szybko działające i na co dzień, ja już miałem materiał, którym się dzieliłem wrażeniami z używania Pixela. Bardzo szybko chodzi, bardzo szybko działa, wszystko bez zacięć, płynnie. A teraz o samym Androidzie P. Zmianę mamy na górnym pasku, gdyż pasek został przestawiony trochę na wzór iPhone'a 10.
12:44.
Gdyż godzinę mamy przesuniętą w lewo, na maksa w lewo i idziemy teraz w prawo od godziny.
Wi-Fi. Pełna moc sygnału.
Zasięg Wi-Fi, telefon, czyli sieć komórkowa, włączony tryb nie przeszkadzać,
Telefon. 2 paski. Nie przeszkadzać. Bateria 89%.
bateria na końcu, czyli naprawdę bardzo, bardzo podobnie jak w iPhone 10. To jest pierwsza zmiana.
Ekran główny. Przycisk.
Druga zmiana.
Wróć. Ekran. Przegląd. Przycisk.
Przyciski ekranowe u mnie są, ale można włączyć gesty. Zmianę gestów, gdzie będziemy obsługiwać iPhone'a, znaczy przepraszam, Pixela, tak jak iPhone'a 10. Będziemy mieli gesty z iPhone'a 10.
I w tym momencie będziemy mieli normalnie przeciągnięcie po prostu od dołu do połowy ekranu, puszczenie od razu. Minimalizacja aplikacji, przeciągnięcie z przytrzymaniem, wyświetlenie widoku tego przeglądu aplikacji, wszystkich aplikacji, ale jest jeden minus. Wykonujemy to albo dwukrotnie stukając z przytrzymaniem i przeciągając palcem od klawisza Home, po prostu dwukrotnie stukamy na klawisz Home i przeciągamy w górę, albo od razu dwoma palcami jedziemy po prostu od Home'a w górę.
Mowy.
Nie polecam tego włączać, jest to niewygodna rzecz. Następna rzecz, która mi się nie podoba, na początku mi się co prawda podobało, bo okej, ale widok wszystkich ostatnio otwartych aplikacji.
Przegląd. Recent apps. Wyczyść wszystko. Przycisk.
No nie jest jeszcze spolszczone wszystko, ale dobra. O, z czasem pewnie będzie. Aplikacje już nie są w takim, powiedzmy, widoku od góry, że sobie są jedna nad drugą w takiej liście okienek, od góry do dołu, tylko są w takich, no, to nazywam pop-upach, czy takich oknach lekko pływających. Chodzi o to, że są podniesione i do doka mamy dostęp
Lista aplikacji. Wiadomości. Chrome. Apar. Wyszukiwanie.
i listę aplikacji.
Apar. Chrome. Wiadomo. Telefon. Lista aplikacji. Wiadomości.
I dopiero teraz jak przeszedłem od listy aplikacji w lewo, mam wiadomości.
Wyczyść wszystko. Przycisk. Wiadomości. Lista aplikacji. Telefon. List. Wiadomości.
I tu się pojawia mały problem. Pomimo że ja mam tych aplikacji tutaj w tym przeglądzie otwartych dużo i ja jestem w stanie powiedzieć, że ich jest tu trochę, no to proszę posłuchać jeszcze raz.
Aquamail, Aquamail Pro. Messen. Chrome. Aparat. Telefon. Sklep. Wyszukiwanie głos. Aparat. Chrome. Wiadomo. Telefon. Lista aplikacji. Wyczyść wszystko. Wiadomości. Lista aplikacji.
Ma problem. Kursor się gubi. Idziemy w lewo.
Wiadomości. Aquamail, Aquamail Pro. Messen. Chrome. Aparat. Telefon. Sklep. Wyszukiwanie. Wyszukiwanie. Aparat. Chrome. Aparat. Wiadomo. Chrome. Wiadomości. Chrome. Wiadomość. List. Wyszukiwanie głos. Telefon. Wiadomo. Wyczyść wszystko. Chrome. Aparat.
Po prostu gubi się na tym liście otwartych ostatnio aplikacji. Po prostu przeskakuje i trzeba niestety
Wiadomości. Aquamail, Aquamail Pro.
ręcznie przestawiać. Czy dwoma palcami przewijać lewo, prawo, bo inaczej jest problem.
Aquamail, Aquamail Pro.
A jak chcemy zamknąć jakąś aplikację, no to albo dwoma palcami do góry
Wiadomości.
I oczywiście nie mówi, że zamknął w ten sposób, albo przytrzymuję, stukamy dwukrotnie z przytrzymaniem
Wiadomości. Messenger.
i przeciągamy do góry, również nie powie, że zamknął.
Messenger. Alert. Działania.
Albo korzystamy z menu lokalnego kontekstu.
Nawigacja. Działania.
Wybieramy działania.
Alert. O aplikacji. Zamknij.
Znajdujemy zamknij.
Ekran główny 1 z 1. Chrome.
I teraz też nie dostajemy informacji, że zamknął. To jest pierwsza rzecz, ale on zamyka. Więc no, mi się to nie na początku podobało. Aktualnie mam mieszane uczucia. Moim zdaniem będzie z tym problem. Dlatego jeszcze ten pływający kursor w tej części, no, znaczy w tym widoku otwartych aplikacji. No, moim zdaniem będzie z tym problem na początku.
Przegląd. Przycisk. Blokady.
W centrum powiadomień pojawiają się rozbudowane powiadomienia, tak się wyrażę. Dla widzących jest to bardzo fajne, bo mogą bezpośrednio po prostu z centrum powiadomień prowadzić konwersację z osobą, na przykład na Messengerze, w SMS-ach, nie wiem, jakimś Skype'ie. Ale niestety dla nas jest to problematyczne, bo się pojawia mnóstwo informacji i co prawda TalkBack to zbija w jedno. To jest pierwszy minus, że on to czyta całością i jest dramat. Na przykład jeżeli jest ileś powiadomień z WhatsAppa, to spina to w jedno po prostu powiadomienie i czyta, jeżeli się nie zacznie przewijać, po prostu przesuwać gestem, przemieszczać, to będzie czytał ciągiem, że tam wiadomość od kogoś tam numer, no i całość. No, jest to niewygodne, trzeba po prostu czyścić po prostu powiadomienia i ręcznie przeglądać aplikację, w której coś przyszło. Natomiast jest opcja In Plus, tak zwana tryb adaptacyjny baterii. Czyli system i ogólnie się uczy, jak my korzystamy. Z czego my korzystamy często, z jakich aplikacji rzadziej, z jakich bardzo rzadko, z jakich sporadycznie, a których na przykład jest must have i używamy po prostu non-stopem. Przez co on no, nie utrzymuje w ramie niektórych rzeczy długo, usypia aplikacje konkretne całkowicie. Jeżeli coś długo nie korzystaliśmy, to całkowicie wyłącza, czy całkowicie usypia aplikację i żadne procesy w tle wtedy nie chodzą z tej aplikacji. A jeżeli coś jest naprawdę używane mocno, intensywnie, to wtedy z tego procesu sobie tam rzeczy w tle chodzą, jakieś powiadomienia, niepowiadomienia, rzeczy odpowiedzialne za powiadomienia, niepowiadomienia. Takie kwestie. Czas pracy na baterii jest dużo, dużo dłuższy.
Nie jestem w stanie powiedzieć ile konkretnie, bo to różnie wygląda, ale naprawdę jest dużo, dużo, dużo lepiej. I to jest pierwszy, moim zdaniem, pierwszy Android od dawna, który naprawdę robi duży progres, jeżeli chodzi o trzymanie na baterii, ale no AI, sztuczne sieci neuronowe pracują, pracują, system się uczy, no machine learning, jedziemy. Kolejna kwestia jest związana, no oczywiście standardowo różne usługi Google'a, no to przetwarzanie w tle różnych pierdółek, podpowiadanie nam różnych rzeczy, jakichś tam tasków, nie tasków, jakiś tam, no nie wiem, jak mam jakieś bilety na jakieś wydarzenia, to oczywiście standardowo tworzenie dojazdu, nie dojazdu, no masa, masa różnych podpowiedzi opartych o sztuczną inteligencję. Z takich istotniejszych rzeczy jeszcze to możliwość lokalizowania w budynkach urządzeń po nowemu, gdyż Android P pozwala deweloperom na wprowadzanie analizy zasięgu czy odległości do danego punktu Wi-Fi, więc on jest w stanie po prostu pozycjonować się w budynku. Jak mamy ileś punktów Wi-Fi, to on będzie w stanie sobie wyliczać i określać odległość do konkretnego punktu, dzięki czemu z czasem będzie dało się zbudować siatkę, taką mapę, jako siatkę punktów w postaci mapy i nawigować, nie wiem, jakiejś galerii handlowej <clears throat> czy czymś pokroju tego. Bo były próby na beaconach, wielokrotnie już różne, ale no było z tym różnie. A tutaj no może coś z tym być ciekawego. Do tego Android P wprowadza natywnie wsparcie, jeżeli chodzi o poziom baterii urządzeń Bluetooth, pokazuje w końcu. Jak u konkurencji już pojawi się autozaczytywanie kodów z SMS-ów, na przykład w aplikacjach bankowych, innych tam jakieś hasła, jakieś kody potwierdzające. To jest kolejna rzecz. Duży progres, jeżeli chodzi o zabezpieczenia, o różne rozwiązania związane z zabezpieczeniami w systemie, wszelkie jakieś antywirusowe kwestie spyware'owe, no, bezpieczeństwo też w sklepie Play, bo żeby nie było tyle aplikacji, wiadomo, zawirusowanych, wstrzyknięty jakiś kod złośliwy. Google stara się też nad tym pracować, że twierdzi, że Android P będzie dużo, dużo, dużo bardziej bezpieczny ze względu na nowe mechanizmy bezpieczeństwa. I to tyle tak naprawdę. To wszystko w Androidzie P. Dużo rzeczy się tak naprawdę dzieje pod maską, związane z sztuczną inteligencją, przetwarzaniem, uczeniem maszynowym, Próbą analizy naszego sposobu korzystania z telefonu i dopasowywania się tego właśnie, jak my korzystamy, podpowiadanie nam różnych rzeczy. Taka interakcja z użytkownikiem bardziej na to Google stawia. No i oczywiście Google Assistant, który ma coraz to większe możliwości. Zobaczymy, kiedy u nas się pojawi. Plotki mówią, że po wakacjach. Ogólnie ma być w tym roku. Zobaczymy. Zarówno po prostu u nas, jak u nas już oficjalnie oraz w naszym języku. Mam nadzieję, że faktycznie w tym roku dostaniemy Google Assistant. Ja ze swojej strony dziękuję za uwagę.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.